Cześć, z tej strony Kuba. Witam serdecznie na kanale prorowery.pl, miejscu, gdzie dzielimy się informacjami, nowinkami i wszystkim tym, co powinieneś wiedzieć o świecie rowerowym. W sklepie w Radomiu znalazłem święty Graal. Rzecz tak niespotykaną, że aż niewidoczną, niewidzialną, a jeżeli widzialną, to tylko i wyłącznie w katalogach, bo oto mamy przed sobą rower Romet Aspre A1. Zapraszam serdecznie do obejrzenia materiału. Zaczynamy! A więc tak, najpierw co my tu mamy poza przepiękną ramą w kolorze takim biało, beżowo, szarym, ciężko mi powiedzieć, nie jestem kobietą, nie znam się na kolorach, ale mamy tak, mamy matowy lakier, bardzo fajnie się prezentuje, wygląda moim zdaniem nieziemsko. Podejrzewam, że by się troszkę brudził też, ale dla fanów białych malowań, ja też należę, bardzo lubię białe malowania, rama i malowanie jak znalazł. Jeżeli chodzi o to, co mamy w takim wyposażeniu tego roweru, mamy przede wszystkim widelec karbonowy w systemie taper. Nie mamy oczywiście amortyzatora z definicji tych rowerów, ale ten system karbonowy, który tutaj mamy, odrobinę tłumi nam te drgania, przez to nasze rączki aż tak szybko się nie męczą. Drugą fajną rzeczą jest, jeżeli chodzi o komfort, i wspomnę o tym tutaj już tu i teraz, bo zwykle przychodziłem od razu do napędu po omówieniu tego, co mamy na przednim kole, to jest także owijka. Mamy owijkę marki Fizik. Jest bardzo, bardzo miękka, przyjemna, także nasze dłonie tutaj na niej nie będą się męczyły. Bardzo serdecznie ją polecam, jeżeli chodzi o kwestię komfortu z przodu. Jeżeli chodzi o napęd i o hamulce, i tak jak to ma miejsce w wypadku grup rowerów szosowych, w gravelach również staramy się mieć tą jedność komponentów, jeżeli chodzi o klamomanetki, hamulce i napęd. Nie inaczej jest tutaj. Mamy tutaj zapożyczenie z grupy z rowerów szosowych. Mamy tu Shimano Claris, zarówno klamomanetki, hamulce. Napęd jest 2 blaty z przodu i 8 przełożeń z tyłu. Hamulce oczywiście są mechaniczne. Grupa Claris nie posiada hamulca w systemie hydraulicznym. Są to zawsze hamulce mechaniczne i tak jest także w tym rowerze. Dalej w tym rowerze również znajdziemy bardzo fajne obręcze marki Ride, Ryde się pisze. I na tych kołach oczywiście 700C mamy opony Michelin Power Gravel 40. Bardzo ciekawy bieżnik, bardziej klocki. Tutaj po środku tego bieżnika są takie gęstsze To dla właśnie kwestii żwirowej, kwestii piachu, żeby nam to się tutaj w jakiś sposób zapierało i wypychało ten piach, a po bokach mamy takie klocki odrobinę szersze dla utrzymania nas na przykład w jakichś bardziej zakrętach, w których się może położymy, czy to na asfalcie, czy to w jakimś szutrze. Te klocki dbają o to, żeby nam tak koło nie uciekło gdzieś tam w odkos. To by było, jeżeli chodzi o specyfikację. Przejdźmy teraz do ceny. Rower Romet Aspre 1 kosztuje, uwaga, 3199 zł. Kwestia ceny. Znajdźcie mi proszę gravela w tej cenie. Znajdźcie mi gravela Intro z karbonowym widelcem w systemie Taper, z dożywotnią gwarancją na ramę, bo tutaj jeżeli ktoś wie, to wie, a jeżeli ktoś nie wie, to już teraz też wie. Romet na swoje rowery daje dożywotnią gwarancję na ramę. W pełni obiema rękoma podpisuje się pod tymi maszynami, że będą nam służyć przez całe nasze życie. Zakładam tutaj oczywiście producentów, którzy mają także dożywotnią gwarancję na ramę. Zwykle te ceny są o wiele, wiele wyższe. Więc wydaje mi się, że to jest najmocniejszy argument w kwestii ceny. Tutaj naprawdę więcej nic nie powiem. To jest naprawdę dobra cena za bardzo dobry rower. I na sam koniec oczywiście, dla kogo jest to rower, kto na takim rowerze będzie się czuł najlepiej. Po pierwsze będzie to osoba, która będzie szukała kompromisu między asfaltem a lasem, ale mimo wszystko większy nacisk będzie stawiała ona nie na taki surowo typowy las, ale na jakieś szutry, drogi pożarowe, jakieś drogi dojazdowe. Może to być rower bardzo dobry do turystyki rowerowej, ponieważ posiada też specjalne miejsce na montaż tutaj z tyłu bagażnika, więc tutaj osoba, która szuka bardziej roweru tego typu, odnajdzie się na nim idealnie. Druga grupa osób to osoby, które szukają roweru uzupełniającego. Co to znaczy? Może jesteś fanem MTB, może jesteś posiadaczem szosy, zawodowcem i tak dalej, ale nie chcesz naprawdę przepłacać za rower uzupełniający. W wypadku osób, które specjalizują się w MTB, jeżeli ktoś chce pokręcić sobie na takiej stałej kadencji bardziej, troszkę pojeździć właśnie szosowo, ale nie tracąc możliwości wjazdu do lasu, nie drenując strasznie mocno portfela, wydaje mi się, że Aspre 1 będzie idealnym wyborem. Ten rower też będzie skierowany do osób także szukających taniego zamiennika uzupełniającego roweru. Jeżeli posiadamy szosę, to jest nasza główna dyscyplina, ale chcielibyśmy poruszać się po lesie i mimo wszystko lubimy tego baranka, lubimy tą pozycję za kierownicą, Gravel również będzie idealnym wyborem. A więc mamy te dwie grupy. Mamy osoby, które szukają wszechstronnego roweru za naprawdę fajną cenę, z fajną konfiguracją. Nie ma być to rower nie wiadomo jaki hardkorowy, zarówno który będzie nam fajnie działał na drodze, na szosie, ale także również i w jakimś tam lżejszym terenie, oraz osoby, które szukają roweru uzupełniającego, bo trenują w jakiś sposób skrajne dyscypliny z pogranicza MTB i jakichś rowerów szosowych, prawda? Ten rower, nie drenujący portfela, będzie idealny jako rower uzupełniający nasz trening. To by było na tyle. Dajcie mi znać, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach. One są jak zwykle dla Was i są Wasze. Jeżeli podobał Ci się film, zapraszam Cię serdecznie do zostawienia łapki w górę. Po więcej tego typu treści zapraszam oczywiście na nasz kanał. Zapraszam także do subskrypcji. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mówił do Was Kuba z salonu w Radomiu. Trzymajcie się ciepło. Cześć!